Nie pytaj o prawo, bo jadę po swoje. Silnik gra jak bik, gdy podbijam obroty. Nie mam papieru, a mam kontrolę, bo jest tylko jedna droga, fast lane. Jadę fast lane, błysk full gas. Yeah, miasto nie śpi, to mój świat, nie sen. Na zegarku czas to cash, lecę jak Benz. W kieszeni błyszczy styl, na blacie 27 Benz. Jadę fast lane, błysk full gas. Yeah, miasto nie śpi, to mój świat, nie sen. Na zegarku czas to cash, lecę jak Benz. W kieszeni błyszczy styl, na blacie 27 Benz. Nie liczę dni, liczę obroty. Kiedy wbijam na beat, słychać, że robię roboty. Nie mam licencji, mam swoje kody, mam ten stan, że cisnę jak młody bogi. W głowie liczby, nie plotki. Każdy wers to ruch, każdy beat to krok mi. Zamiast snu plan, zamiast marzeń lot. Chciałem golf, mam i to sport. Yeah. GT6, błysk na kluczu. Wczoraj dym, dziś bez tłumie. Nie chcę sławy, ja chcę momentu, gdy cisnę gaz i znikam w dźwięku. Nie mam prawa jazdy, ale mam prawo głosu. Każdy wers to zakręt, każda zwrotka to toru sposób. Kiedy życie hamuje, wciskam gaz, bo kto się waha, ten stoi w miejscu, ja gram. Kasa nie śpi, leży w ruchu. Każdy mój dzień to test na duchu. Nie pytaj, skąd mam, mam z głowy. Ale nie potrzebuję papierów, tylko drogi. GT jak marzenie, AMG vibe. Flow jak łańcuch, to nie zna przerw, high life. Wszystko, co mam, wyciągnięte z nocy. Bez licencji, ale z mocą w dłoni. Jadę fast lane, błysk full gas. Yeah. Miasto nie śpi, to mój świat, nie sen. Na zegarku czas to cash, lecę jak Benz. W kieszeni błyszczy styl, na blacie 27 Benz. Jadę fast lane, błysk full gas. Yeah. Miasto nie śpi, to mój świat, nie sen. Na zegarku czas to cash, lecę jak Benz. W kieszeni błyszczy styl, na blacie 27 Benz. Nie pytaj, gdzie jadę, bo jadę tam sam. Bez map, bez reguł, tylko z planem w głowach. Yeah. Nie szukam celu, nie szukam fame, bo jest tylko jedna droga, fast lane. Jadę fast lane, błysk full gas. Yeah. Miasto nie śpi, to mój świat, nie sen. Na zegarku czas to cash, lecę jak Benz. W kieszeni błyszczy styl, na blacie 27 Benz.